Ja Państwu mostów nie będę pokazywał, natomiast będę na temat mostów, obiektów mostowych będę Państwu mówił. Na temat nowej koncepcji przepisów techniczno-budowlanym w naszym kraju. Otóż, proszę Państwa, są dwie podstawowe ustawy w odniesieniu do tego obszaru, w którym Państwo funkcjonujecie. Mianowicie ustawa Prawo budowlane i ustawa o drogach publicznych. Na podstawie delegacji ustawy Prawo budowlane wydano to rozporządzenie, które jest najczęściej przez Państwa czytanym rozporządzeniem, czyli to rozporządzenie w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać drogowe obiekty inżynierskie, ich usytuowanie. U mnie to będzie wpisane zazwyczaj, że to jest rozporządzenie obiektowe. Wymagania, które są zawarte w ustawie Prawo budowlane, są albo stosowane bezpośrednio, albo również na podstawie innych ustaw, jak ustawy o normalizacji i ustawy o wyrobach budowlanych. Między innymi dzięki temu, że mamy ustawę o normalizacji, możemy używać norm europejskich PNN. Jeżeli chodzi o obrót wyrobami budowlanymi, to Państwo się tym specjalnie nie interesujecie zazwyczaj, natomiast to jest ważne, że to jest unormowane przepisami unijnymi i jest stosowne rozporządzenie, to trzeba zapamiętać, 305 Parlamentu Europejskiego, a w Polsce w systemie krajowym jest to ustawa o wyrobach budowlanych. Na podstawie tej ustawy wydano stosowne rozporządzenia, w tym dotyczące krajowych ocen technicznych. Państwo się spotykacie z krajowymi ocenami technicznymi w momencie, jak nie ma normy, no to wtedy na dany wyrób są krajowe oceny techniczne. Proszę Państwa, to jest najważniejsze, albo jedna z tych ważniejszych rzeczy, które chciałem Państwu przekazać. Otóż ustawy i rozporządzenia zgodnie z konstytucją są źródłem powszechnie obowiązującego prawa. I chciałem Państwu na to uczylić, niezależnie od tego, co Państwo sądzicie na temat pewnych zapisów, czy ustawowych, czy rozporządzenia, one obowiązują, one mają charakter obligatoryjny. Natomiast wszystko pozostałe, co nie jest ani rozporządzeniem, ani ustawą, jest stosowane dobrowolnie, czyli dobrowolnie mogą być stosowane normy, wytyczne, instrukcje, katalogi, podręczniki, zalecenia itd., itd. Może być coś takiego, że norma jest obligatoryjna, jeżeli są jakieś przepisy techniczno-budowlane, które mówią, że ona ma być obligatoryjna. Natomiast zazwyczaj to jest tak samo dobrowolny dokument, jaki po prostu te, które przed chwilą Państwu wymieniłem. Czyli ten system, który jest w tej chwili w kraju, jest tak, jak Państwo tutaj widzicie. Są ustawy i trzeba je stosować. Są rozporządzenia i trzeba je stosować. I są inne dokumenty i te dokumenty można stosować. One są dobrowolnego stosowania. I teraz, proszę Państwa, jeżeli jest wprowadzane rozporządzenie, ono może być, jak Państwo doskonale wiecie, wprowadzone w dwojaki sposób. Albo może to być inicjatywa poselska, albo inicjatywa rządowa. Załóżmy, że jest rządowa. To wtedy mamy tak. Ktoś to rozporządzenie musi przygotować. Zmiany tak samo, według tego samego systemu one są wprowadzane. Potem muszą być uzgodnienia wewnątrzresortowe, potem uzgodnienia międzyresortowe, potem są konsultacje społeczne, potem są uzgodnienia w komisji prawniczej w ramach RCL-u, czyli Rządowego Centrum Legislacji. Potem trzeba uzyskać podpis właściwego ministra, a potem jest notyfikacja Komisji Europejskiej. Ta notyfikacja to jest nic innego, tylko takie urzędowe zawiadomienie, ale musi być i komisja może się tego ustosunkować, że coś jej się podoba albo nie. Ale dlaczego ja o tym Państwu mówię? Mówię, żebyśmy, no wszyscy mamy pewnie takie odczucie, że zapisy, które są w rozporządzeniu, jeżeli one wymagają konsensusu administracji, bo administracja musi się na to zgodzić, środowiska prawniczego, bo oczywiście w tym funkcjonuje, i naszego, czyli technicznego, no to są te trudności z procedowaniem i są trudności, żebyśmy my wpisali w tym dokumencie takie wymagania, które z technicznego punktu widzenia naszym zdaniem są poprawne. Podstawowym tym przepisem, który reguluje nasze funkcjonowanie, tak jak Państwu powiedziałem, to jest rozporządzenie obiektowe. I Państwo doskonale wiecie, że ono zawiera wymagania, które już dawno w jakimś sensie nie są stosowane, bo część nie jest prawdziwa, część już, że tak powiem, jest zupełnie niepotrzebna z innego punktu widzenia. Na przykład jest taki zapis, że pomostem masywnym jest pomost wykonany z płyt betonowych. Od dawna wiemy, że wykonuje się pomosty masywne, monolityczne, nikomu to nie przeszkadza. Kiedy to, proszę Państwa, by przeszkodziło? To by przeszkodziło wtedy, jeżeli byśmy mieli na budowie jakiś problem związany z pomostem, to zaczęto by się zastanawiać, czy to jest zgodne z rozporządzeniem. Otóż masywny, w taki sposób wykonany monolitycznie, nie jest zgodny z polskim prawem, natomiast jest zgodny ze zdrowym rozsądkiem i naszym podejściem do techniki. Wobec czego podstawowe zastrzeżenie, które w tej chwili jest w odniesieniu do rozporządzeń, to jest to, Że nie można je sprawnie nowelizować, że zawierają one wiedzę techniczną, która ulega szybko zmianie. Jest to wiedza czy technologiczna, czy materiałowa. I jeżeli powstawałaby nowa struktura, bo o tej chciałem Państwu powiedzieć, to musi być taka struktura, która gwarantowałaby możliwość bieżącej zmiany tych wymagań technicznych, które się zmieniają wraz z wiedzą czy naukową, czy techniczną. Taki musi być ten nowy system. Dobrze jest wiedzieć, że w ustawie Prawo budowlane jest napisane, jakie powinny być spełnione podstawowe wymagania w odniesieniu do obiektów budowlanych. To oczywiście również dotyczy obiektów inżynierskich naszych. I te podstawowe wymagania macie tutaj Państwo wymienione. Nośność, stateczność, bezpieczeństwo pożarowe, środowisko, bezpieczeństwo użytkowania, ochrona przed hałasem, oszczędność energii i zrównoważone wykorzystanie zasobów naturalnych. Powiedziałbym tylko tak, że szkoda, że my zazwyczaj mówimy nie do końca o tym na różnego rodzaju konferencjach, nie o tych podstawowych wymaganiach. Mogę powiedzieć, że to jest tylko szkoda. Rzadko o tym rozmawiamy, natomiast dobrze jest wiedzieć, że te wymagania to nie są polskie wymagania w jakimś sensie, to są wymagania europejskie, są przepisane z tego rozporządzenia parlamentu. I trudno jakby z tym teraz dyskutować, czy to jest dobre, czy to jest złe, tylko chciałem Państwu powiedzieć, to w całej Europie obowiązuje. Od października 2018 roku na zlecenie Ministerstwa Infrastruktury jest realizowana taka praca, której liderem jest Instytut Badawczy Dróg i Mostów, który ja reprezentuję. I ta praca dotyczy szeroko rozumianej nowelizacji tego rozporządzenia obiektowego. I chciałem Państwu teraz powiedzieć to, co będzie w tym rozporządzeniu obiektowym i gdzie będą ewentualnie inne wymagania, które w tej chwili są w rozporządzeniu obiektowym, a które, tak jak powiedziałem, szybko ulegają dezaktualizacji. Otóż rozporządzenie obiektowe zostanie ograniczone do wymagań technicznych mających istotny wpływ na spełnienie tych podstawowych wymagań. To, co przed chwilą Państwu pokazywałem, zostanie ograniczone tylko i wyłącznie do tych wymagań. To można uznać, będą wymagania administracyjno-prawne plus takie zupełnie podstawowe wymagania techniczne. Natomiast tam nie ma prawa być żadnego szczegółu technicznego, bo potem będzie taka sytuacja jak w tej chwili, że my nie jesteśmy w stanie te szczegóły techniczne zmienić. Jeżeli sobie wpiszemy 2 czy 5, to to będzie potem 20 lat obowiązywało, tak jak w tej chwili to rozporządzenie obowiązuje. Natomiast gdzie będą to pozostałe rzeczy? Te pozostałe wymagania techniczne zostaną wpisane do zestawu wytycznych. Co by to na razie nie oznaczało, ale będzie to tak zrobione. Będzie, bo w jakimś sensie, bo już jest, bo już to jest w tej chwili realizowane.
I teraz zakres merytoryczny tych wytycznych został określony na podstawie zakresu tych wymagań, które aktualnie są w rozporządzeniu. Czyli my nie mówimy w ogóle o wszystkim, o całym świecie technicznym, tylko i wyłącznie o tym, który został opisany w rozporządzeniu tym obiektowym. I teraz dlaczego my to teraz możemy zrobić, a do tej pory takiej możliwości nie było? I to jest ta druga rzecz, którą proszę, żebyście Państwo zapamiętali. Otóż świat prawny się zmienił w marcu 2017 roku, gdy zmieniono ustawę o drogach publicznych i wpisano tam, że minister może wydawać inne dokumenty niż rozporządzenia. I to jest napisane, że to jest wzorce i standardy. Co by to nie znaczyło. To u nas te nasze wytyczne to będą właśnie te wzorce i standardy, które będą mogły być rekomendowane przez ministra właściwego do spraw transportu. Nie moglibyśmy tej pracy w taki sposób wykonywać, gdyby nie to marcowe z 2017 roku, gdyby nie ta zmiana w ustawie. Pamiętacie Państwo, że są zapisy w Konstytucji, ale tutaj ma minister zapis ustawowy, że może wydawać coś innego niż rozporządzenia. I teraz te wytyczne, o których teraz za chwileczkę będę mówił, będą dobrowolne, ale proszę Państwa, to nie będzie dobrowolność na zasadzie takiej, że Państwo będziecie robili, co będziecie chcieli, bo to będzie dobrowolność dokładnie taka, jak jest dobrowolne stosowanie polskich norm. I w całej Europie też w zalecenia, które są na przykład wydawane przez ministerstwo w Niemczech, są stosowane do projektowania. Żebyście Państwo wiedzieli, że to będzie dobrowolne, to nie znaczy, że w ogóle nie będzie stosowane, tylko jeżeli administracja zorientuje się, że można to wpisywać w swoich dokumentach, tak jak powołać się na normy, będzie to robiła. I teraz te wytyczne, które są w tej chwili robione, to są obliczanie światła mostów i przepustów, zabezpieczenia przeciwpożarowe, wentylacja tuneli, elementy powiązania z warunkami terenowymi. To, proszę Państwa, robi pan profesor Biliszczuk ze swoim zespołem. Katalog elementów i urządzeń wyposażenia, urządzenia ochrony środowiska, zabezpieczenia antykorozyjne elementów stalowych, elementów betonowych, elementy urządzenia obce i ocena stanu technicznego. Jest jeszcze jedna praca robiona, która nie będzie w konwencji tych wytycznych, tylko będzie również praca dotycząca powiązania wymagań technicznych z technologią BIM, ale ona nie będzie wytycznymi. To będzie rodzaj podręcznika. To robi pan profesor Salamak. Inne, proszę Państwa, wymagania, tak jak do tej pory, inne opracowania będą stosowane dobrowolnie.
Teraz to już jest kuchnia, jakby jak to będzie robione. Zostanie powołana komisja stała do spraw rekomendacji, to już jest kuchnia, to już jest mniej ważne. Do zadań tej komisji będzie należało sprawdzanie, jak to w Polsce funkcjonują te wytyczne, które Państwu przed chwilą powiedziałem, że one będą. Te wytyczne będą systematycznie monitorowane i aktualizowane przez jednostkę nadzorowaną przez ministra właściwego do spraw transportu. Czy to będzie po stronie Generalnej Dyrekcji, czy Instytutu Badawczego, czy powstanie inna jednostka, która się będzie tym zajmowała, to jeszcze nie wiadomo, ale ktoś się będzie musiał tym zająć. I teraz podsumowując, obecnie jest ten trzystopniowy system, obligatoryjne ustawy, obligatoryjne rozporządzenia, ale co jest ważne, w rozporządzeniach są wymagania techniczne o bardzo różnym stopniu szczegółowości i są inne opracowania, normy, wytyczne, instrukcje itd., itd. Nowa struktura będzie następująca. Będą ustawy, rozporządzenia, tak jak do tej pory, ale rozporządzenie, tu Państwu chciałem powiedzieć, rozporządzenie będzie miało 12 stron, 10, można będzie opanować, ale tam będą tylko i wyłącznie te wymagania, które będą podstawowe w odniesieniu do tego, co Państwu pokazałem, tego prawa budowlanego. Wszystkie pozostałe wymagania będą w wytycznych rekomendowanych. Pozostałe, tak jak do tej pory, będą w opracowaniach technicznych, które nie będą mogły się nazywać wytycznymi, bo wytyczne to już będzie nazwa, która będzie tylko i wyłącznie związana z wytycznymi rekomendowanymi. No teraz tutaj Państwa zachęcam, że to jest dobre rozwiązanie. I teraz, proszę Państwa, ta nowa struktura będzie po raz pierwszy od tych, nie wiem ilu lat, od wojny pewnie, zawierała aktualną wiedzę techniczną, bo będzie możliwość jej aktualizacji. To, czego do tej pory nie mogliśmy zrobić, mając rozporządzenie, które liczy 150 stron, 200 i zawiera różne szczegóły. I to jest ta nowa struktura przepisów. My mamy sprzedaż w styczniu do ministerstwa, ale to na pewno nie wyjdzie w styczniu. Natomiast będziemy jeszcze dyskutować pewnie z ministerstwem. Myślę, że w przyszłym roku wyjdzie. W przyszłym roku już będzie. Tylko chodzi o to, żebyście Państwo wiedzieli, że jak Państwu będą mówili, że to jest niedobre rozwiązanie, bo do tej pory wszystko było w rozporządzeniu i było dobrze i ten świat się kręcił, to żebyście Państwo mieli świadomość, że się nic nie kręciło, bo tego nikt nie stosował, bo tego nie można było jakoś w rozsądny sposób z tego skorzystać. A my teraz chcemy zrobić na mniej więcej tak, jak to jest w tej chwili w normach. Jest aktualna wiedza, Państwo będziecie z tej wiedzy korzystali, to będzie cały czas nowelizowane.